Dobry dzień. No, odcinek następny. Bardzo krótki. Ajan, skulony z Mirabelką przytuloną do jego ramienia, drgnął. W otoczeniu coś się zmieniło. Mignął niewyraźny kontur, który należał chyba do kobiety. Z tym w obecnym czasie zawsze były kłopoty. Ale Ajan przyjął, że była to kobieta. Zatem włamywacz. Był pracownikiem Y F C, a ona może miała do załatwienia z nim jakiś biznes. Albo romans, pomyślała Mirabelka. To możliwe, że był to romantyczny biznes. Uśmiechnęli się do siebie. Ich archaiczny komunikator zawibrował, rozświetlił się, wyświetlił wiadomość. Rodzaj nagłówka dotyczącego zaginięcia dziewczynki. Informacja zawierała fotografię kilkunastoletniej osóbki, a także jej ojca, znanej osobistości, której imieniem nazywano teraz placówki naukowe na sąsiednich planetach. Ten wpływowy człowiek zapewnił jej znakomitą ochronę, lecz teraz na fotografii wyglądał na zaskoczonego, zatroskanego, zwykłego faceta, który bardzo prosił o pomoc każdego. Nie wspominał o nagrodzie, ale wydawało się oczywistym, że ten, kto przyczyni się do odnalezienia dziecka, może liczyć na wdzięczność po wsze czasy.